Siema! Wraca wasza chyba ulubiona seria, może jedna z ulubionych serii, a mianowicie Szachowe Podziemie. Ludzie wysyłają mi swoje partie, w których działy się różne ciekawe rzeczy. Bardzo wam dziękuję za wiele ciekawych partii. Koksami jesteście i poza turniejami Szachowego Podziemia będę też wrzucać właśnie tego typu konkretne partie z moim komentarzem, także bawcie się dobrze, bo faktycznie było się czym bawić. A mianowicie grał tutaj pan z Indii kolorem białym z jednym z moich widzów, widzem Tomka Jaskółki. Ranking był bardzo wysoki, ponieważ pan z Indii miał ranking 730, mój widz miał ranking 801, także granica została przekroczona, 800 jest wbite i jest git. Nastąpiło E4, jeden z ostatnich ruchów czarnego, które można nazwać, że nie są błędem, ponieważ E4, E5, no i tutaj przeciwnik zagrał hetman H5. Jest to zagranie na pułapkę. Wiele osób tutaj gra G6 i traci hetmana, znaczy traci wieżę, natomiast tutaj oczywiście mój widz nie jest taki słaby, żeby podstawić wieżę, podstawił tylko pionka. Więc nastąpiło hetman E5, hetman E7, drugi pionek poleciał, ale w zamian za to czarne uzyskają troszeczkę kontrgry, także no jestem przekonany, że zawodnik o rankingu 800 zdał sobie sprawę z tego, że po prostu poświęci dwa pionki po to, żeby uzyskać inicjatywę. Hetman E4, przeciwnik wyprowadził skoczka, no i tutaj czarne podjęły taką dość kontrowersyjną decyzję, ponieważ zdecydowały się, że skoro przeciwnik zbił im tego pionka, no to one mogą przecież zrobić dokładnie to samo. I straciły hetmana. Także od razu, wiecie, widz wbija do partii na pełnej, jak to się mówi, wlatuje, święci hetmana i lecimy dalej. Skoczek C6, ok. H4, białe ewidentnie są zainspirowane Alfą 0. Prawdopodobnie tutaj były jakieś bardzo głębokie szkolenia z Alfą 0, ponieważ tutaj H4 jest takim ruchem, które komputery wybierają bardzo często. D5, D4, no i tutaj czarne oczywiście zobaczyły, że mogą zbić pionka, więc tego pionka zbiły, nie zważając na to, że ten skoczek potrafi bić do przodu. Także jeżeli szybciutko policzymy sobie materiał, czarne mają tutaj skoczka i hetmana mniej. Co więc zadziało się w tej partii, że zdecydowałem się ją dać do szachowego podziemia? Oglądajcie dalej. G6, tutaj oczywiście czarne zagrały G6 po to, żeby wyprowadzić gońca, więc odeszły sobie skoczkiem na krawędź. I co ciekawe, w tym momencie mamy mata w trzech ruchach. Możecie zastanowić się, czy widzicie, natomiast jeżeli nie, to już wam pokazuję. Goniec B5, zauważcie, że ten goniec bardzo ładnie odcina tego króla, drugi goniec atakuje, musimy się zasłonić, hetman E2, król nie ma powietrza, więc musi być zasłonięcie, no i tutaj jest mat, także w taki sposób oczywiście partia się nie zakończyła, bo inaczej nie byłaby w szachowym podziemiu. Nastąpiło spokojny skoczek F3, no okej.
Goniec F5, no i tutaj białe wpadły na genialny, genialny pomysł. Zdały sobie sprawę z tego, że ten goniec, jeżeli odejdzie z tej przekątnej, to będzie groził mat w jednym ruchu. Także białe tutaj bardzo dobrze zobaczyły, że można tutaj odciągnąć tym hetmanem tego. Zagrały G4, czarne zbiły tego hetmana, prawdopodobnie w tym momencie były przekonane, że wygrają partię, no bo przeciwnik podstawił hetmana, ale grozi mat w jednym ruchu. Białe zagrały skoczkiem na krawędź. Czarne nie reagują. Nadal grozi mat w jednym ruchu. Jeżeli tylko nastąpiłoby goniec B5, koniec partii, białe wygrywają. Natomiast tu nastąpiło goniec H5. Goniec F3. Nadal grozi mat w jednym ruchu, no ale białymi człowiek zorientował się, że wisi mu wieża, odszedł tą wieżą. Nastąpiło bicie, nadal grozi mat w jednym ruchu i co ciekawe, jest to ruch, na który po prostu powinniście spojrzeć, no bo ostatnia figura, której nie wyprowadziliście, to jest ten goniec. No gdzie można tego gońca wyprowadzić? Na B5. No ale tutaj okej, goniec F6, okazuje się, że nie możemy tą wieżą odejść, natomiast czarne oglądały na pewno mojego speedruna i przypomniały sobie, że tutaj to chyba możemy wyprowadzać figury z szachem. Goniec B4. Gdyby nie ten goniec, gdyby ten goniec nie istniał, to byłby mat. Ale tego mata nie ma. Nastąpił goniec C3, wymiana, wymiana, ale ten mat już nie grozi. Okej. Pył opadł, liczymy materiał. Białe mają skoczka więcej, czarne natomiast mają za to dwa pionki. Nie są to najsilniejsze pionki w historii szachów, ale wiecie, na dobrą sprawę nie jest tak bardzo źle. Długa roszada, goniec H3, białe nie są głupie i widzą, że można wyprowadzić gońca z szachem. Nie widziały, że można było wyprowadzić go z matem, wyprowadziły z szachem. Król B8, tutaj tak zwany okres spokojnej gry, to znaczy wieża G7, wieża wchodzi z szachem, król poszedł na D2. Można tą wieżą wejść i zbić pionka, natomiast to by było zbyt proste. Czarne próbują otworzyć pozycję, grając ruch D4. Białe grają C4, białe nie chcą otwierać tej pozycji. D3. Widać, że bardzo dużo sugerowanie się tym, że trzeba puszować pionki. Także wieża wzbija na F7. Dopiero teraz wieża weszła na E2. Tutaj można oczywiście zbić tego pionka i jest git, natomiast czarne zdecydowały się puszować. I w tym momencie można dorobić hetmana, ale jak dorobimy hetmana, to przeciwnik to zbije, zbije, no i w zasadzie no to ta pozycja jest dość ciężka z tego względu, że białe mają dwie lekkie figury. Także to oczywiście było wszystko policzone przez mojego widza. Zostało zagrane wieża E1. Bardzo silny ruch, ponieważ teraz, jeżeli przeciwnik by to zbił, no to dorabiamy sobie hetmana i wygrywamy partię. No i białe oczywiście to zbiły. Najlepszym ruchem ze strony białego było wieża D3, no i przejście do takiej końcówki.
która jest, powiedzmy, lepsza dla białego za pomocą tego pionka, ale jeszcze można było to grać. Natomiast białe zdecydowały się, widzę, bije, dostał dorobiony hetman i nagle z pozycji, w której czarne poświęciły czy oddały hetmana, nie wiem, w czwartym czy piątym ruchu, nagle mają hetmana więcej, ale za to wszyscy przecież kochamy szachowe podziemie. Król C2, hetman poszedł na D2, król powrócił, hetman D1, tutaj możemy zbić wieżę, no i w zasadzie czarne w zasadzie bardzo, bardzo długo grały świetnie. Nastąpiły wymiany, tutaj widełki, ale można to po prostu zbić. Król poszedł na B4, C5, szach, król B5, H3, puszowanie pionka, czarne po prostu mają dwa hetmany więcej. No i oczywiście wszyscy wiemy, że w tej partii już nic złego nie może się stać. Czarne mają druzgocącą przewagę materialną, według komputera jest plus 24. Król odchodzi, szach. Bardzo dobrze. Pamiętajcie o tym, że gdy macie taką dużą przewagę, najgorsze co możecie zrobić, to nie dać szacha. Jeżeli widzicie, że przeciwnik ma tylko ruchy królem, no to bardzo głupią rzeczą byłoby to, że nie dajecie szacha. Także zauważcie, co tutaj robiły czarne. Cały czas dawały szachy tylko po to, żeby przeciwnik nie został zapatowany. Tutaj można dać co prawda mata na co najmniej dwa sposoby, no ale okej, hetman zbił. Tu się trochę zacząłem wahać, no bo jednak szacha nie ma, ale król może spokojnie sobie odejść. Wieża poszła na C8, wszystkie trzy figury atakują tego hetmana. Tutaj, no i samymi szachami jesteśmy w stanie zamatować oponenta. Także w taki sposób partia zakończyłaby się, gdyby nie fakt, że czarne zdecydowały się odciąć przeciwnego króla i zapatować. Właśnie. Dlatego no działo się tu dużo. Wydaje mi się, że ta partia to jest wręcz kwintesencja szachowego podziemia. Dwa hetmany więcej, wieża więcej, dwa pionki więcej. Można robić cokolwiek, można było zamatować. Czarne zdecydowały się zapatować przeciwnika. No i cóż, zdarza się. Pamiętajcie o tym, że z każdej takiej porażki w cudzysłowie powinniście wynosić jakieś tam swoje rzeczy, wyciągać błędy, no bo nie powinniście patować, mając tak dużą przewagę materialną. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Pamiętajcie, żeby nie śmiać się z gorszych zawodników, bo paty zdarzają się każdemu. No i cóż, bawcie się dobrze, miłego dnia i do usłyszenia następnym razem podczas jakiegoś innego filmu. Siema!